Witajcie moi kochani. Mam dzisiaj dla Was kolejny rozkład z cyklu Wybierz kartę. Pytanie zadane przez osobę o niku Love You. Nie wiem, czy to pan, czy pani, ale nie, pani, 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 bo tam była odmiana chyba tak żeńska, dobrze, pani. Więc z pozdrowieniami dla Ciebie, moja droga. Czy on, ona nadal Cię kocha? Takie było pytanie. No i moi kochani, jak zwykle trzy talie kart przetasowane pod to właśnie pytanie. Talia numer 1, talia numer 2 oraz talia numer 3. No i za chwileczkę przejdziemy sobie do pytania. Wybierzcie sobie, która z tych talii do Was przemawia. No, tak jak już pewnie wielokrotnie mówiłam, ale powtórzę, pomimo tego, że to jest pytanie w zasadzie na tak, nie, ale ja nie lubię takich odpowiedzi tak, nie, więc będziemy sobie jakąś historię z tego wyciągać. Więc moi kochani, trójeczka idzie na bok, dwójeczka idzie na bok, no i rozpoczynamy od talii numer 1 i dolosujemy sobie też aniołka do tego. Czy on, ona nadal Cię kocha? Czy on, ona nadal Cię kocha? No dobra, aniołek do tego. Zmieścimy się tu w kadrze. Mam nadzieję, że się zmieścimy. Moi kochani, co my tu mamy? <clears throat> Czy on, ona nadal kocha? Powiem Wam tak. Te karty w zasadzie nie do końca przedstawiają właśnie odpowiedź na to, czy kocha. Na pewno kocha siebie, tak bym powiedziała, na pewno kocha siebie. I myślę, że przez pryzmat właśnie tego, być może jakichś przyzwyczajeń, jakiejś swojej wygody, na pewno przez taki pryzmat patrzy na ciebie. Jest pokazana karta jakiejś blokady, więc być może z jakiegoś powodu, być może właśnie z takiego strachu przed odrzuceniem, ze strachu przed tym, że coś może się nie udać, pomimo tego, że gdzieś tam taki plan może był. Z tego właśnie strachu nastąpiła ta blokada i tak naprawdę Nie było tego pójścia do przodu, pomimo tego, że myślę, że był taki czas, kiedy czuliście ze sobą na pewno wielką bliskość, bo dwójka pucharów mówi często wręcz o takich bliźniaczych płomieniach, czy o bratnich duszach, więc myślę, że tak, że bardzo duża bliskość była i mogliście to odczuwać na takich bardzo głębokich, wydawać by się mogło, poziomach. No ale jak wiadomo, to nie zawsze znaczy, że to się musi realizować tutaj w tym planie, tak, w tym życiu, może w ten sposób. Więc moi kochani, na pewno tutaj jakieś uczucia są, tak je nazwijmy, ale obawiam się, że te uczucia nie będą prowadzić do niczego więcej, ponieważ tak jak powiedziałam, to jest osoba, która być może boi się otworzyć, nie chce rozwijania tego związku, być może trzyma się jakiejś swojej sytuacji, w której jest, a może to jest w ogóle ktoś, kto, może ten cesarz ma symbolizować tutaj to, że to jest osoba, która ma swój związek, jakieś małżeństwo czy partnerstwo takie długoletnie. Może też tak być oczywiście. I wtedy on zostanie tam w tym miejscu, gdzie jest, czy ona. Na pewno będąc w tej relacji z przyzwyczajenia czy z wygody, nie podejmie decyzji o zmianie. Będzie się tego trzymać, tak? Bo nie ma tutaj właśnie tego ryzyka, nie ma tej chęci ryzyka. No i karta wynikowa, karta Słońca, która jednak w tym momencie, przy tym układzie powiedziałabym, że pokazuje nam to, że bardzo działa przez swoje ego właśnie. Czyli to nie jest potwierdzające w tym momencie, że kocha siebie na pewno. Natomiast, moi kochani, anioły nam mówią klarowna komunikacja, więc myślę, że tutaj albo wy macie tą świadomość, zadajecie to pytanie tak naprawdę dla potwierdzenia niejako, macie świadomość sytuacji, albo ewentualnie ta karta może mówić tu w tym momencie o tym, że gdybyście zapytali tak wprost, czy zapytały, to ta rozmowa miałaby właśnie taki przebieg klarownej komunikacji, czyli usłyszelibyście, czy usłyszałybyście prawdę. Tutaj nie byłoby oszukiwania, ściemniania, tylko powiedzenie wprost, jak sytuacja wygląda. Cesarz też do takich nawet trudnych spraw potrafi podejść wprost, twarzą w twarz, z otwartą przyłbicą. Więc myślę, że albo macie tego świadomość, jak sytuacja wygląda, albo jeżeli byście o taką rozmowę poprosili, to po prostu usłyszałybyście, czy usłyszelibyście prawdę. I tak jak mówię, nawet jeżeli te uczucia tu są, być może zobowiązania nie pozwalają na podjęcie decyzji. Albo nie zobowiązania, tylko po prostu sytuacja, w której jest wygodna, przyzwyczajeniowa też w ten sposób powoduje, że dalej nie chce iść, bo najbardziej skupiony czy skupiona jest na sobie. No więc moi kochani, ale rzeczywiście tutaj bardzo możliwe, ta dwójka pucharów no, świadczy o tym, że tutaj bardzo duża, między wami bardzo duże przyciąganie mogło być. Druga grupa, moi kochani, talia numer 2. Czy on, ona nadal Cię kocha? O, też trzymamy się swojego, tak? No i aniołek. Wiecie co, moi kochani, no tutaj to powiem tak, jeżeli macie sytuację, w której rzeczywiście pytacie o osobę, która jest w związku, od razu zacznę od końca jak gdyby, no ale patrzcie, jak tu się ułożyło królowa i król. Więc jeżeli pytacie o osobę, która jest w związku i wiecie o tym, że ta osoba ma związek, ma żonę, męża, partnera, partnerkę stałego, to moi drodzy, to myślę, że wiecie, jak sytuacja wygląda. Wiecie, że tutaj żadnych zmian nie będzie, że nawet jeżeli gdzieś tam jakiś moment był, kiedy w waszym kierunku piątka buław może świadczyć o ewentualnie pożądaniu, tak? Więc jakieś pożądanie poszło w waszym kierunku ze strony tej osoby, kobiety czy mężczyzny. To było tyle. To było pożądanie, rozczarowanie, nie wiadomo czy tą sytuacją, czy może swoim życiem i w tym momencie dała się ta osoba po prostu tutaj wprowadzić w ten stan. Natomiast myślę, że też sobie z tego zdajecie sprawę. Karty mówią, posłuchaj swojej intuicji, czyli myślę, że intuicyjnie doskonale wiesz, jaka jest odpowiedź na to pytanie. Natomiast jeżeli rzeczywiście ta osoba jest wolna i te karty tutaj, ta król i królowa mają mówić o tobie i o tej drugiej osobie, no to wtedy, moi kochani, pomimo tego, że rzeczywiście tutaj jakby tak idzie bardzo po grudzie, tak, i rzeczywiście jest karta rozczarowania, jest karta jakiegoś konfliktu wewnętrznego, jest karta być może jakichś przeszkód, jakichś, nie wiem, kłód, które pod wasze nogi są rzucane przez życie, to mimo wszystko jednak powiedziałabym tak, że ta miłość tutaj jest, natomiast rzeczywiście nie idzie tutaj to wszystko jak po maśle i być może trzeba rzeczywiście przestać negatywnie myśleć, bić się ze swoimi myślami, słuchać, nie wiem, rozumu zamiast serca, tak? Jakiś taki wewnętrzny konflikt przeżywać. Trzeba posłuchać właśnie swojej intuicji i troszeczkę zmienić podejście i wtedy pozwolicie niejako tym uczuciom zakwitnąć i rozkwitnąć. I one tu rzeczywiście wtedy są. Pomimo tego, że ten początek wygląda tak bardzo trudno, że to właśnie mogło się rodzić w jakichś wielkich bólach, w cierpieniach, w rozczarowaniach. Być może były też jakieś na przykład wcześniej, może była jakaś zdrada i to spowodowało to rozczarowanie i to trzymanie się swojego i taka niechęć do ruszenia do przodu. Więc być może, jeżeli w ten sposób, bo to tak też mogło być, to wtedy, moi kochani, należałoby zmienić to myślenie, zostawić już tą przeszłość za sobą i pomimo tego konfliktu, który się gdzieś tam w głowie czy w waszym sercu toczy, ruszyć do przodu, bo ta miłość tu rzeczywiście jest. Ale mówię, pod warunkiem, że jesteście pewni tego, że ta osoba jest wolna, tak? Bo jeżeli ktoś jest w związku, no to moi drodzy, to trzeba to potraktować, że to nie jesteście wy, tylko że to jest no, inny związek tej osoby, tak? Inny związek. I wtedy mówimy o braku uczuć w stosunku do was. Dobrze, moi kochani, to by była dwójeczka. No i talia numer 3. Czy on, ona nadal Cię kocha? No tutaj znowu wieża, no czyli, no ale to tak, no skoro nie wiecie, to musi coś się dziać trudnego, tak? Bo w przeciwnym wypadku to byście sami wiedzieli, jaka jest odpowiedź. O, tu przynajmniej anioły powiedziały wprost. To właściwie może nie będziemy już o niczym <laughs> rozmawiać, co moi kochani? No, anioły potwierdzają, tak. No więc w kontekście tej karty będziemy patrzeć na resztę. Moi drodzy, no więc niech tak będzie. Są tutaj uczucia, natomiast coś się wydarzyło, ta wieża się tutaj posypała, więc coś się wydarzyło z jednej czy z drugiej strony. I rzeczywiście być może na ten moment jest taki etap, kiedy próbuje ta osoba do ciebie, powiedzmy, z jakimiś propozycjami wystąpić, tak? No wieża się posypała, czyli być może jesteście nawet w rozstaniu, czy w separacji, czy nawet ze sobą nie rozmawiacie, więc w tym momencie próbuje ta osoba, czy w najbliższym czasie, spróbuje ta osoba do ciebie się odezwać, w jakiś sposób nawiązać kontakt, nawiązać rozmowę, być może coś wyjaśnić. W rycerzu pucharów. Myślę, że padną jakieś zaproszenia, jakieś propozycje, tak? Na pewno kontakt i rozmowa. I jest to trochę takie też idealizowanie miłości, poszukiwanie tej miłości idealnej. Ta cesarzowa też może o tym mówić, że jedna ze stron tutaj patrzy na tę drugą, trochę przez pryzmat właśnie, bo to jest mój ideał, to jest mój wymarzony partner czy wymarzona partnerka, pomimo tego wszystkiego, co się gdzieś tam stało, pomimo tej wieży, która poleciała. Mimo wszystko jednak chcemy, tak? Co prawda wynikowa jest dwójka buław, która może mówić o tym, że jednak jest ciągle jakieś wahanie, jakieś zastanawianie się, czyli być może ktoś się zastanawia, czy ta wieża, jeżeli się posypała, to jesteśmy w stanie to skleić, czy to można jeszcze, jakby, czy to się może odrodzić, czy to można odnowić, ale myślę, że wybranie tutaj odpowiedniej drogi spowoduje, że rzeczywiście tutaj z tego coś jeszcze może być i karty anielskie potwierdzają, karty anielskie mówią tak. No więc moi kochani, trzeba na to bardzo optymistycznie popatrzeć. Natomiast gdyby ta wieża miała oznaczać jakieś takie wielkie zauroczenie zamiast tego rozsypania się związku, no to wtedy już w ogóle nie ma jakiegoś w ogóle tematu do zastanawiania się, tylko w zasadzie nie wiadomo, dlaczego ta dwójka buław na końcu, nad czym jeszcze ten ktoś rozmyśla. Czyli pomimo tego, że jest to takie zauroczenie, że jest to poczucie, że jesteś, czy jest idealna, czy idealny dla tej drugiej strony, to mimo wszystko jeszcze takie troszkę ocenianie, zastanawianie się, no chyba że dzieli Was duża odległość i po prostu ta dwójka ma tutaj symbolizować, że jesteście osobami z odległości, macie kontakt być może nie bezpośredni, tylko właśnie pośredni poprzez jakieś tam powiedzmy telefony czy inne media. Ale tak czy inaczej odpowiedź jest tak. No więc moi drodzy, czegoż chcieć więcej? Niech się to pięknie rozwija. I dbajcie o to, jeżeli macie w rękach właśnie tę miłość. Moi kochani, to tyle na dzisiaj. Życzę Wam cudownego wieczoru, no i do usłyszenia już wkrótce.